Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Temor i dzisiaj sobie trochę pojeździmy moją motorynką. Jest tutaj cała, więc próbujemy odpalić. Dajemy trochę gazu. Jesteśmy już na polu. Tak się prezentuje motorynka. Bardzo ładna. Kolor to jest lazurowy połysk. Predom Dezamet. Romet. Wszystko pięknie. Mam w planach ją zarejestrować, bo nie jest zarejestrowana, ale nie mam papierów. No a my lecimy dalej. To jest ogólnie nieoryginalne siedzenie, ale tu mam z garażu oryginalne z Rometo. Tutaj jeszcze mamy WS-kę, CZ i Komara. Tutaj bak z CZ. A więc to chyba na tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym filmie.